Pierwszy sygnał na dziś, tylko takie kółeczko. Podkładeczka czy coś. Kolejny fancik, tylko taka jakaś blaszka. Czy to kawałek błotnika? Zobaczcie, było. Chyba kawałek błotnika. A tym razem taki batonik miedziuchy. Bierzemy kolorek. Tym razem, nie wiem co to, spinka od bankietu. Znaczy kawałek czy co. Ale chyba tak, od bankietu. Przenieśliśmy się na pole. Kolega już pierwszą monetkę trafił. pięć groszy między wojnie. Rocznika nie zobaczymy. No i co? Gratulacje, wygrałeś tą monetą. Konkurs na pierwszą monetkę. Krągłość chyba pierwszą w końcu u mnie. Ale dosyć leciutkie tak, dziesięć groszy peryly. Z daty nie odczytamy, bo parchlak. No ale krągłość, kółeczko. Tym razem taka łuseczka. Chłopaki mają kolejną monetkę. O, fajna kopiejka. tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć. No. Sygnał jak dzwon, a to tylko palmos jakiś herbowy.
A tym razem gaciowiec. Powiem wam, taka bida, że nie ma co nawet nagrywać. Ale nic nie poradzę. Sygnał osiemdziesiąt jeden. Mamy w końcu krągłość. A tą krągłością jest jedna kopiejka. W przyzwoitym stanie nawet. tysiąc dziewięćset czwarty rok. Fancik na oczko, zobaczcie. Bierę! Tak patrz.
Wrześniowy, tylko że brudny.
No i niewiarygodny krągłość. pięć groszy P R R. Z rocznika tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty. Pozdrawiamy. Mamy łuseczkę. Ale zobaczcie, w środku z drewienkiem. Później może rozpakujemy, zobaczymy, czy tam coś jest, czy nie ma. A tym razem zapalniczek. Grzybek. Mamy gołębia. dziewięćdziesiąty siódmy rok. A tymczasem kuleczka ołowiana. Tym razem kolejny zapalniczek. Przyszła pora na podsumowanie. Fanty w domu podsumowanie robimy to tak, zaczniemy od tych gorszych kulek. Raz, dwa, trzy, sześć, dziewięć, dziesięć od szrapnela. Tutaj jakieś takie kółeczko, nie wiem co to, czego do czego było. Łuseczka taka wyszła nam na wylot, widać. Jedna taka. Oczywiście ta duża, którą rozpakujemy zaraz, widać drewienko w środku. To na samym końcu rozpakujemy. Tutaj nie wiem, czy to od tego, od spinki od makietu, czy nie. Obrączka gołębia wpadła. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty, rocznik dziewięćdziesiąty siódmy chyba. Dobra. pięć groszy, czterdziesty dziewiąty. dziesięć groszy z P R L u. Zajeździk, a to pięć groszy, czterdziesty dziewiąty. Ktoś nie chce wyostrzać nam. Tutaj wpadło nam jedna kopiejeczka, tysiąc dziewięćset czwarty rok. No i gaciowiec. No i tutaj miedziuszki trochę pozbieraliśmy. Widać druciki różne. Tutaj trochę cięższe miedziuszka. Tu aluminium, błotniczek ten. No i ten polmosik, co mówiłem, ala zabytkowy. He. Dobra, przesuwamy te fanty. Weźmiemy to, za to się, nie wiem, czy tu jedną ręką w ogóle coś będzie się dało zrobić. Ale spróbujemy. Tu gdzieś widziałem, pęknięta trochę jest jeszcze. I może ją rozbroimy.
Albo poczekajcie chwilę, wezmę drugą kamerkę, przyłączę i będziemy działać, bo to jedną ręką to widzę nie idzie nic. No i dobra, powróciliśmy i rozbrajamy to dwoma rękoma. No i coś nie chce nam tu się poddać. No i poszło. Do końca zaciśnięty. Czy to ćwiczebny był jakiś, czy co? Czy to specjalnie tak zrobił? No niestety, albo stety, nic nie ma. Więc jeśli się podobało, łapeczka do góry, subik i te sprawy. Nara!